Po sesji kwalifikacyjnej jestem bardzo niezadowolony. Niestety 15 minut przed sesją zaczęło mocno padać, więc tor był bardzo mokry, ale zaraz przed sesją wyszło słońce, więc wiedzieliśmy, że tor będzie przesychał, więc podjęliśmy decyzję, żeby poczekać trochę w boksach. I później zaczął tor przesychać, słońce wyszło, było bardzo ciepło, więc tor przesychał bardzo szybko. Wyjechałem na deszczówkach, żeby zapoznać się z torem, gdzie są suche miejsca, gdzie są mokre, ale pod koniec tor był cały suchy, więc założyliśmy sliki. Miałem tylko 3 kółka na slickach, więc wiedziałem, że muszę się postarać. Pierwsze dwa okrążenia były dobre, ale wiedziałem, że trzecie będzie super. Niestety zostałem przyblokowany przez Roberta Lukasa i nie mogłem się poprawić, a nie był on szybki jak zawsze, więc chciałem go wyprzedzić, ale się nie udało, nie chciał mnie przepuścić. Przez całe okrążenie pokazywali mu niebieską flagę, ale mnie nie przepuścił, więc nie mogłem się poprawić, a nawet moje ostatnie kółko było najszybsze, co pokazuje, że naprawdę mogłem być w czubie, no ale takie są wyścigi, trzeba się z tym pogodzić. Jutro jest wyścig i trzeba pojechać na maksa, jak najwięcej osób wyprzedzić i dojechać w wysokich punktowanych pozycjach.